Oj, pięknie.
Look as far as I can see, but you don't wanna talk to me, no. And I threw words and I threw songs.
Dzień dobry, moi drodzy! Czyż ta pogoda nie jest cudowna? Przyszła wiosna i tak naprawdę jakby na pstryk wszystkie problemy i depresje jeździeckie po prostu odchodziły w kąt, za co bardzo się cieszę. I czekałam ponad dwa miesiące na ten moment. Z Beliną wracamy do treningów, wracamy również do skoków i wiecie co, widzę, że chyba u wszystkich influencerek naprawdę ta wiosna jest naprawdę wyjątkowa, pozytywna, bo nie tylko ja wracam do treningów, ogromnie się cieszę i już w tym filmie będziesz mogła, drogi widzu, droga widzko, zobaczyć, jak wyglądają nasze jazdy. Na razie na płasko, ale oczywiście kolejne filmy będą ze skoku, z kawaletek i z różnych inspiracji. Dodatkowo, bo <laughs> dzisiaj serio nie planowałam tego, ale zobaczycie, jak wygląda przybijanie podkowy, bo przyjeżdżam dzisiaj do stajni, patrzę, Belina nie ma podkowy, jestem dzisiaj z Karcią, która pomaga mi nagrywać, więc dodatkowo zobaczycie urywek pielęgnacji, bo Belina dostała niestety mocnej grudy oraz dodatkowo pokażę Wam absolutnie nowiuśką kolekcję, która miała premierę wczoraj, czyli dwudziestego dziewiątego marca, premierę kolekcji nowej kolekcji z końskiej cukierenki. Pokażę ją Wam w całości. Ach, tak się cieszę, że już jest tak ciepło. A w kolejnych filmach oczywiście będą dla Was również takie wielkie wiosenne porządki, całe spa dla Beliny, mycie w końcu ogonka, bo weekend zapowiada się naprawdę ciepły. Także pamiętaj, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to kliknij czerwony przycisk na dole. dziesięć ostatnich osób już to zrobiło, za co bardzo dziękuję. No i zapraszam na wiosenny vlog ze stajni. Ja też dawno nie mówiłam do kamery. Ostatni raz w styczniu wrzody nagrywałam. Ready?
Ready.
Idziemy sprowadzić Besię, oczywiście smaczek z końskiej cukierenki, paluszek i zobaczymy, czy ta podkowa należy do Beluni, bo jak tak, to jeszcze odcinek będzie dodatkowo z wartością dla Was, czyli jak przybijam podkowę, która spadła Belinie, ale bardzo ważne, zobaczymy też, czy jest prosta, no i czy należy do Beli. Widzę, że jedna noga jest, zobaczmy, czy faktycznie ta podkowa jest Besiuni. No widzę, że ty. Widzę. Tutaj. Pokaż. I zobaczcie. No niestety, niestety tak się stało, że nogi.
Look as far as I can see, but
Więc będzie dodatkowe dzisiaj przybijanie. Czyste ubranie.
you don't wanna talk to me, no.
Not through words, not through songs, not through whispers, not through phones. When I look at you, I know.
I coś jeszcze. Chcę Wam pokazać świeżo po premierze nowa kolekcja Końskiej Cukierenki i mam tutaj absurdalnie ciężką pakę, która jest wypełniona po prostu ogromem ciasteczek. Jest to nowa kolekcja Końska Cukierenka pod tytułem Kawiarenka. I już Wam pokazuję, bo jest tu masa, masa słodkości. Widzicie? Wszystko jest tak wielkie, że nie jestem w stanie tego po prostu objąć moimi rękoma. Pokażę Wam po kolei. Natomiast cała kolekcja jest inspirowana tak naprawdę kawiarenką, czyli wszystkim tym, co w kawiarence możecie dostać, czyli na przykład mamy tutaj kawkę Good Morning, mamy tutaj pewnie jakąś czekoladę z bitą śmietaną i tych czekolad, słuchajcie, jest po prostu nieskończona <laughs> ilość, jeżeli chodzi o wzory. Inspiracje makaronikami francuskimi. Wiecie już z mojego Instagrama czy TikToka i bardzo Was zachęcam, żeby obserwować mnie tam na bieżąco, że oprócz mochi uwielbiam makaroniki francuskie, więc również te makaroniki z Końskiej Cukierenki są inspirowane Paryżem i w takich trzech sztukach możecie je kupić. Dodatkowo to są torciki. Torciki takie trzypiętrowe, ja sama mogłabym normalnie taki torcik zjeść. Oprócz torcików są oczywiście kultowe pączuszki w oczywiście cudownych pastelowych kolorach. Dajcie znać, który jest najładniejszy, czy te różowe tony, czy może ten niebieski tak się wyróżnia, turkusowy. Z tej kolekcji również mamy nawiązanie do ciasteczek, to jest ciasteczkowy potwór. Mamy również ciasteczka Oreo, uwielbiam Oreo i sama taką babeczkę bym zjadła. Z babeczek jeszcze Wam pokażę dwa wzory. Mamy również takie przepiękne babeczki. Rzeczy, ta kolekcja naprawdę jest dosyć mocno rozbudowana. Mamy takie rureczki oraz zestaw z kafe latte, którą bierzecie na wynos i ciasteczkiem. Pamiętajcie, że z kodem KAMIJAMI macie minus dziesięć procent na wszystko z Końskiej Cukierenki.
I
Pamiętajcie, że również jest to kolekcja limitowana, więc leci mi z nosa. Więc radzę Wam kupić, zanim się cała wyprzeda, a my lecimy dalej, bo czas goni, a... Dobrze!
I remember when we said everything will happen, and we knew we'd never Fail. We would never die.
Szybkie też intro. Pamiętajcie, że podkowa, która spadła i te podkowiaki tutaj stare, one nie są do ponownego użytku. Nie wiem, czy jedną ręką dam radę, ale zaraz po prostu będę musiała je usunąć. Taką podkowę, zanim przybijecie ją z powrotem, musicie oczyścić z tych wszystkich brudków. I tu jest mój zestaw <laughs> naprawczy, czyli pierwsze co podkowiaki. Młotek, którym będę przybijać, to jest pasta Keralit na chorobę linii białym, więc ten Keralit po prostu między podkową a kopytkiem jej wrzucę. No i też cęgi i krokodylki na wykończenie. Także zaraz zaczynamy. I oprócz wyczyszczenia podkowy również muszę wyczyścić jej nóżki.
On an island in the shade, the city's on fire. Kissing water from your face, the sky is in your eyes. Don't wanna forget.
Słuchajcie, generalnie Marta powiedziała, żeby znaleźć jej kopystkę. Ale ja uważam, że tu by się przydał porządek wiosenny. Zielona kopystka. To nie jest to. Może tam. Proszę, proszę, żeby to było to. Ha! Znaleziona.
<laughs> Belunia z ciocią Karcią. O, to jest za miłość po prostu. To jest za... O. Nagram Wam szybki taki insight wstaw.
Mm-mm.
Zapewnia mi czyszczenie świeżej bluzy, jak widzicie. Natomiast chcę Wam powiedzieć, to będzie ultra wartościowe dla wszystkich osób, które tak jak ja są zafascynowane kopytami i dla osób, które może jeszcze tej fascynacji nie odkryły. Koń, no dobra. Ta, pod, ta noga, która spadła, generalnie jest to nasza problematyczna noga, bo jak widzicie, mamy tutaj wiele nieprawidłowości. Od tego, że podeszwa jest za płaska, a to ciemne miejsce, które tutaj widzicie, to jest po prostu pozostałość po kuciu na gorąco, to jest absolutnie nic nie bolało Belinę i nie boli teraz, natomiast jakby były pytania, to odpowiadam. Widzicie, że jest rozwarstwiona linia biała. Nie powinno być tak, że ściany kopyta się tutaj po prostu na boki rozjeżdżają i jest taka wyrwa. Absolutnie tego nie powinno być i przypuszczam, że między innymi dlatego ta podkowa nie trzyma się całości tego kopyta. Niestety. Nie ma tak naprawdę, naprawdę tutaj kątów sporowych, one, nie wiem, są położone, teraz zmiażdżone, więc to jest kolejna rzecz. I jak po o, tą nóżkę, dziękuję bardzo, postawi Belina, to widzicie, że jest różnica między prawą a lewą nogą, jeżeli chodzi o same piętki. Te są w miarę prawidłowe, ale widzicie, że tutaj one są niskie, więc niestety to jest bardzo ciężkie zadanie, czyli podniesienie samych piętek przy kuciu, przy jakichś takich ortopedycznych rzeczach. I niestety przez to, że te piętki są tutaj za nisko, również cała oś pęcino, pęcinowo-kopytowa jest zachwiana. Wstawię Wam na pewno, jak wygląda prawidłowa oś.
Także macie dodatkowo takie e, wartościowe wiadomości, jeżeli chodzi o same kopyto. Bardzo ważne, żeby nie oceniać tylko po tym, co się widzi po sekundowym obrazku, tylko ważny jest całokształt. Nie gadam, podbijamy podkowę.
When I look at you, I know that got me in a state of mind, traveling through wasted time. Think of how I will rewrite every single song.
Ważna rzecz, jak macie podkowiaki, chociaż nie sugeruję Wam, żeby podejmować się takich czynności bez raz odpowiednich szkoleń i przećwiczeniu wcześniejszego. Jak macie podkowiaka, widzicie, że tutaj jest napis, z tej strony nie ma. I to jest bardzo ważne, żeby konia nie zagwoździć. Tym napisem kierować podkowiak do wewnątrz, czyli w ten sposób.
Walk as far as I can go now. I keep repeating overgrown. I, I think of if you passing by, round the corner meet my eyes. I don't know what we would say, but
So A S M R <laughs> chyba Belina z tyłu mnie je. Widzicie, że tu, tak, tu już w ogóle się rozwala, więc to kopyto jest naprawdę po przejściach, jeżeli chodzi o przybijanie podkowy. Tutaj widzicie, że wycelowałam w ten sam otwór, który już był. Że teraz te podkowiaki są absolutnie za długie, więc trzeba je dociąć tak, aby wyglądały mniej więcej w ten sposób. Oczywiście aż tak estetycznie nie uda mi się to zrobić, ale najważniejsze, żeby to było funkcjonalne.
traveling through wasted time. Think of how I will rewrite every single song.
Podkowa, która będzie przybita, no i finalnie też koń, który nie będzie musiał mieć przerwy, jeżeli chodzi o pracę. Nie no, Belunia to mi nie ułatwia w ogóle. Odginam teraz podkowiaki znów w drugą stronę i odpowiednimi cęgami będę ucinać końcówkę oraz zaginać je. W momencie, kiedy koń, no niestety, ściąga sobie tą podkowę, to żeby te podkowiaki po prostu wyszły, bo wiecie co? E, lepsze jest, że koń zgubi tą podkowę nawet, niż wyrwie sobie na przykład pół kopyta. Więc a, to jest czasem ciężkie zadanie. Biorę wszystkie tu w jedno miejsce, żeby później posprzątać, bo absolutnie nie możecie zostawiać takich części, bo nie daj Boże, koń może się gdzieś zagwoździć.
Them weeks, I can't think straight, no, I can't eat. I cry and I cry and I cry and I cry the way I cry, it's time to
Co byś chciała, Besia? Ciasteczko? Oj, pięknie. Masz. Abyś...
Treat you like you my everything, but you just shoot me down. 'Cause I ain't just your anything.
Miki patataj, a Belina stoi.
You throw my heart around.
Belina nie patataj.
This ain't true love, boo. But this ain't true love, this thing right here. So I'm gonna leave you. Can be with someone who doesn't care. You've been lying and lying and lying and lying to me like forever. I can't believe that I bought your shit. I was too blind to see what you did behind my back. So well hidden that I lost my track. I try and I try and I try and I try the way I try. It's time to say goodbye. This is what love.
To co, chyba jestem trochę w obowiązku, żeby podłożyć Wam głos i opowiedzieć co i jak z naszego treningu na płasko. A dla wszystkich osób nowych, które dopiero teraz oglądają mój film, moi drodzy, Belina tak naprawdę od początku roku miała przerwę spowodowaną nawet taką nie kontuzją, nie kulawizną, ale jednak nierównością i po prostu nie mogłyśmy jeździć. Mieliśmy wtedy szereg badań, diagnoz i innych rzeczy. Więc ogromnie się cieszę, że w końcu wszystko jest w porządku, a Belina chodzi naprawdę rewelacyjnie.
Czy? Nie.
Dodatkowo udaje mi się regularnie wsiadać z trenerem ujeżdżenia z Anną Walter i naprawdę widzę efekty na płasko. Właśnie dzień przed mieliśmy trening z Anią i widać efekty. Belina chodzi rewelacyjnie, szczególnie na prawą stronę, która dla nas jest dużo bardziej problematyczna. I też Belina jest ogromnym koniem, więc mi nawet fizycznie ciężko ją czasem poskładać, a były takie momenty, że była po prostu jak dwa gramy i na pewno do tego będziemy dążyć. W samym galopie również skupiamy się, żeby to nie była taka kózka i żebym nie miała takiego uczucia w siodle jak bujany konik albo na jakimś statku, tylko żeby faktycznie ta fula była pełna. W słownictwie jeździeckim mówi się, żeby ona kryła teren i po prostu podążała do przodu, żeby nie była taka zahamowana, bo właśnie budując taki filar, to będzie podstawą dobrych parkurów i dobrych skoków. Tu zobaczycie zaraz ćwiczenie, które robię na wolcie w prawą stronę. Gdy Belina za bardzo mi się gotuje, to po prostu proszę ją o zgięcie do wewnątrz, ale też do zewnątrz na kole, więc to troszeczkę ją wybija z takiego rytmu, gdzie mówi hej, hej, już jest dla mnie za trudno, czego ty ode mnie wymagasz? <laughs> Więc priorytetem jest dla mnie, żeby z moją kobyłą dogadać się po prostu nie siłowo, ale sposobem, bo kluczem jest tutaj naprawdę wzajemny szacunek i podstawa komunikacja, bo czasem moje nieprecyzyjne sygnały po prostu mogą być nieczytelne dla konia. A moi drodzy, chcę Wam powiedzieć, że już trzynastego kwietnia w stajni Tarant Poprowadzę warsztaty doskonalenia komunikacji z koniem, więc nie może Ciebie zabraknąć, bo oprócz tego, że spędzimy cały dzień razem, to w najbardziej wartościowy i wyjątkowy sposób, czyli przez edukację, przez teorię oraz praktykę. Przewidziane są oczywiście wspólne zdjęcia, naklejki kamijami, certyfikaty, więc mam nadzieję, że się widzimy. Ja już się absolutnie nie mogę doczekać.
Look as far as I can see, but
Rozpinamy ostatniczek, pasek krzyżowy bądź też skośnik, który jest przecież taki zły. I pokręt w dół. I rozstępowujemy się w ręku. Całkiem, całkiem by się poprawiła.
Kto był taki, kto był taki dobrym koniczkiem? Takim dobrym?
Całkiem, całkiem.
Takim dobrym?
Traveling through wasted time, think of how I will rewrite every single song. Walk as far as I can go now. I keep repeating overgrown. I
Chcesz?
I think of you passing by, round the corner, meet my eyes. I don't know what we will say.